O, w dupę, nie schowam. Jasny gwint! To moja szansa! Moja szansa, to moja szansa, to moja szansa! Tak, wywalił się! Jestem najlepsza w to! Chowam się nad stawem. Jarek!
Ja mówię tak.
Narzuciło mnie! Piznęłam w belę!
Piznęłaś w belę. O ja pierdzielę.
O, cholera jasna! Wydachował, wydachował! Cholera, przestawiła wszystkie bele Jarosławowi. O kurde! O, to za idiota! Dobra.
Ja pierdzielę, siwy dym. Wstał!
Ja ci tak wysmaruję, nie zobaczysz nawet, człowieku. Czy policjant właśnie się przeleciał nad ryjem?
Chyba tak, chyba przeleciał nad ryjem tobie.
<laughs> Będę musiała zobaczyć.
Nagrałaś to? Ocucił się? Jedzie, jedzie, jedzie.
Jo!
Ja pierdzielę, człowieku.
O, cholera poszła przez płot.
Jak przez płot? To cofa, cofa, cofa. Słyszał, słyszał. Ta twoja beta to głośna strasznie.
No głośna jest, bo ona ma wydech Akrapowicz, wiesz?
A to z tebu czy nie?
No, Atrapowicz. <laughs> On chciał jechać chyba w tą stronę, ale też się nie spodziewał, nie?
On się chyba wystrachał ciebie i chciał odbić.
Ja też się straszyłam. <laughs> Ty widziałeś, jak on centralnie na banie spadł. <laughs> Nie miał się wybaniać, mówię.
Musisz się dowiedzieć. To.
O cholera, jak poszedł.
Ale nie spodziewała się tego, co?
O kurde.
Jaką zasadzką zrobił.
Nie, bo ja chcę przeskoczyć. Kurde, próbuję <laughs> na koło wstać. O. Kurde. O nie! O cholera jasna! Tak to nie miało wyglądać! O kurcze! Przygaszyła policję!
Janina.
Nie no, teraz to już nawet jakby...
Przyhaczyłam, to już nie było przyhaczyłam, to było przypierdzieliłam w policję.
<laughs> Teraz to już nawet jakby naprawdę Boży policjant był, no to raczej by nie mógł darować mi tego, że piznęłam w jego radiowóz z pełnym impetem, no.
I to na jednym kole jadą.
<laughs> Przeskoczył.
Człowieku, no.
O!
O, Janina, żyjesz?
<laughs> Gdzieś on mnie prawie Z zrobił.
Janina, żyjesz? Żyjesz? Żyjesz?
Żyje, żyje!
Janina, żyjesz?
On mnie normalnie prawie Z.
Wiem, widziałem.
O cholera, znowu.
Bo on się nie pierdzieli, on się nie pierdzieli Samsu.
On się chyba wkurzył, on się chyba wkurzył, on się chyba wkurzył.
Bo to ten skok.
Że jemu się udało, a mi nie, tak?
Znaczy nie, ogólnie, że tak.
On jest za słaby na mnie. No czemu ja tym krosem nigdy nie mogę tu doskoczyć? No a on sobie radzi. On sobie radzi, a ja nie mogę, no.
Nie wiem, próbuję tam wleźć,
Jestem, jestem, udało mi się. Co?
On próbuje tam wleźć.
Na słup?
No.
Z której strony?
Od dołu.
Ale pode mną?
Tak.
A, widzę go, widzę go! Przy radiowozie jest.
Ale coś mu nie idzie, wiesz?
<laughs> Dobra, co, zeskakiwać?
No to zeskocz, no. A coś tam z dołu krzyczy do ciebie, czy nie?
No nie słychać, nie słychać, bo ale tu wiesz, co? O!
Na radiowóz spada, wiesz o tym?
<laughs> Ale idealnie, idealnie zeskoczyłam, człowieku.
O, a coś mi dokąd spadł. W służbie to wiesz.
Były otwarte, oby tory były otwarte.
Co po służbie, to po służbie.
Dobra, są. O!
Janina, czy ty przeżyłaś ten wypadek, czy kipłaś? Mam takie skromne pytanko. Czy ty przeżyłaś, czy może kipłaś?
O, cholera jasna! Dziejuszka!
On wjeżdża.
<laughs> 30 utopiłam w stawie, muszę czekać, aż on
Wjechał do lasu. Jedzie torami, jedzie torami.
Czyli widział mnie.
Widzicie? Jak? Jest za tobą.
O, cholera bita! Ty, ale mu przyspiesza, to on mnie dogania!
Patrz, patrz, patrz.
Opierdzielony!
Patrz, patrz, co tu się dzieje, co za wyścig, co za... Stop, Janina!
A, kurde, nie!
Janina!
Dobra, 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 dałam radę, dałam radę. Ty, jak on szybko jechał, to widziałeś?
Ja pierdzielę, widziałem to.
Ja jechałam, 160 jechałam, typie.
Ale ja się bardziej o ciebie się bałem, tylko... Na prowadzenie, Janina prowadzi, Janina prowadzi, jedzie teraz pełnym piecem, jedzie, mija nasze gospodarstwa i jedzie w stronę mojego gospodarstwa.
Ale wiesz, co ja się boję? Ja na przykład jak zjeżdżam...
I jadą, jadą, jadą świry i jadą. Janina obejrzała się wzrokiem, że wyhamowała na tutaj.
Człowieku... O, shit!
O pierdzielona! O skur...
Człowieku, ja przez kolonię 200 na godzinę przejechałam, jeszcze wystartowałam teraz na dwóch kołach, ale
Ty się zablokowałaś, człowieku, na tym luzu.
wiesz czego ja się zawsze najbardziej boję?
No?
Jak zjeżdżam z pola...
Nie.
O kurde, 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 kurde. O kurde, szybko, szybko. Jak zjeżdżam z pola, na przykład na A... Bo widziałeś, jak on nadgania?
O, ty.
A już powyżej 200 mam przewagę wtedy.
To mistrz prostej, powiem ci, to był mistrz prostej.
O cholera, ja też.
O, Janina, czy ty koziołkujesz? Janina, czy ty uznajesz kozła?
Jest dobrze, <laughs> jest dobrze, stary. Dałam radę, poradziłam sobie. Jakoś wyszłam...
Tytuł odcinka. Udawałam kozła. Udawałam kozła.
Wyszłam z tego pościgu, słuchaj, obronną ręką, nie martw się o mnie.
Okej. Co oni robili? Gdzie wszystkie ciągniki na polu dęba stawali?
Ale z czego?
Zygzak McQueen. Mustang.
A, kojarzę, kojarzę, ale to były takie ciągniki na trzech kołach, co nie?
O! Chyba jo. O!
Szybko, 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 zanim się zorientuję.
Katastrofa.
Aj, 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 aj.
A ja, Coco Jumbo, ja, je.
Żadne Coco Jumbo, człowieku!
Ja, Coco Jumbo, ja, je.
On mi robi dojazd totalny!
A ja, oj, oj, oj.
Nie no, to rzeczywiście było Coco Jumbo. Aj, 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 na wsteku.
A ja, Coco Jumbo, ja, Patrz, udało ci się, udało ci się.
Udało, no. Jest łatwiutko. Jak?
Jak tam się...
Ja nie wiem.
A ile te koni ma te radiowozy mają?
Oni tam chyba jakieś swapy im porobili, bo to jest niemożliwe. Patrz!
O! Uuu.
Proszę, proszę.
Ale oczy, ty, to już było poniżej pasa.
Tym trikiem go wykiwam? Zobacz.
A ile już mu uciekasz? To już sporo, co?
Już trochę jest, dobra, dlatego muszę w końcu, bo boję się, że mi gazu zabraknie. O cholera, zachowałam się Juśka. Dobra, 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 dobra.
On jedzie, duje ekspresową.
Jak ekspresową?
Duje ekspresową i w stronę gospodarstw waszych.
Czyli wykiwałam go.
Waszych, bo nie naszych. Tak można powiedzieć.
Co, zobacz, on we mnie... Zobacz. <laughs> O kurde!
O!
O! Dobra, dobra.
Ej, wykozłowałaś go.
Dałam radę.
Ej, ciągniesz go!
Dałam radę. Ej, że już zapomniałam blach zdjąć.
Janina.
Może nie zauważą. To weź zgłoś kradzież autobusu.
Dobra, czekaj, zaraz zadzwonię.
No, zgłoś.
Co on robi? Co on robi?
No przygłupek. Zamiast mnie wyprzedzać mi zajeżdżać jakąś drogę, czy coś to mnie wali. Ja nic nie mogę zrobić. Patrz.
Patrz, patrz, patrz. Ty się tyłem na belce zawisłaś.
A czekaj, dodaję gazu, może mi się uda. Kręcę kierownicą. O, dałem radę.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
O, żeż, kurde, gdzie już? Ja kieruję, on dodaje gazu.
Co ty zrobiłeś?
O,
O shit.
ty to widziałeś? Ja kierowałam, bo moja przednia ośka dotykała gleby, a jego tylnia ośka dotykała gleby.
Widziałem to.
Ja kierowałam, a on dodawał gazu. Można powiedzieć.
Widziałem to.
Czyli można powiedzieć, że współpracowałam.
Patrz, udało ci się.
Dałam radę! Ale chyba go skliczowałam.
Tak, tak, bez dwóch zdań. O, o, Janina. To z ciebie niezła bździna.
Aj, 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 dobra, dobra, wykręcamy tu.
Ja, je, koko jumbo, je.
Dobra, trochę go w konia zrobiłam, trochę go w konia zrobiłam.
Ty, on jest w Wiarkoja lasie. Lesie, lasie.
Wbił się tam?
Wbił się tam, nie może wyjechać, tej.
Dobra.
Ci zrobi taki przejazd, on ci zrobi ci normalnie z dupy młyn tak zwany, młyn zbożowy.
Odwali.
A lubisz kawę zbożową?
Ta. O kurde! Dachował Ciuśka!
Widziałem. Tak robię tego sen. I Porsche robi tak. Bo ja...
Które ja... Tak robi?
Ty musisz mieć ADHD bankowo. Ja zawsze myślałam, że ja mam ADHD i w ogóle, ale ty czasami po prostu nie jesteś w stanie zamknąć mordy nawet na chwilę.
Nie, to ja mam. Ja mam siopę z mózgu, nie? Naprawdę. Siopa z mózgu tak zwana, nie? Tak zwana zupa krem, nie?
No.
On cię zgubił już dawno, nie?
No to kto... No kurde, to czemu ty mi nie gadałeś?
O, kurna, no co nie mówisz, że ty jedziesz tędy?
No cholera, no!
Janina, no, ja PD, nie? O skur...
Czemu mi nie gadałeś, żeby się nie natknęła na niego?
Ale ja cię nie widziałem, to ty będziesz też mówić, gdzie jesteś, Janina. Wjechał w las.
No a ja w drzewo.
On na grzyby poszedł. Poszedł na tak zwane grzybki, na podgrzybki albo na prawdziwki.
To on jest nienormalny, zaraz mnie ścigać, to on na podgrzybki poszedł.
Ty, no ja mam taki żart o grzybach, ale nie będę go opowiadał może.
Dobra. Lecimy.
Żebyś nie musiała wycinać.
Co?
Przeleciał cię.
Znaczy nade mną, tak?
Znaczy, no powiedzmy.
<laughs>
Wczoraj mówiłem co innego.
Dobra, i teraz robimy plan B.
Skok? Tak zwany skok na kasę?
Tak zwany skok na dach. Aj!
A ja je koko jumbo, ja je.
O kurde!
On na stacji paliw wylądował jak coś, nie?
<laughs> Jaka stacja paliw?
No.
Ja nie doleciałam nawet przez dach.
No, to weź jakiś radiowóz na testy, żebyś to poskakała nim, zobaczysz, człowieku.
O kurde! Nie! <laughs>
<laughs> Dach mu się wgiął, dach mu się wgiął!
Och, on już mnie chyba nie pogania. Kurde.
Chudzian, wysiadł i obraca go!
Jak to?
A wiesz, że on cię chyba, wy się minęliście, wiesz o tym?
Tak, ja wiem, słyszałam go. O kurde, jak mi się wbił w bok. Ej, dobra, koniec zabawy chyba jest. O stary, to mnie nie bawi. Zobacz, co ze mną... Dobra. Idiota po prostu, przecież on mógł...
A on się wkleił.
On mógł zwolnić i mnie, wiesz, powoli jakby przewrócić coś, a on... Kurde ty, on jakiś agresywny się zrobił. To jest ten sam kierowca, gdzie już?
No tak, no nie przesiadał się raczej.
O cholera.
Ty.
Gdzie już? O Gdzie już? On mi wsiadł do radiowo, do tego, do bębki.
Ty wysiadł, do Duranga biegnie, do Duranga biegnie.
On usiadł koło mnie.
Od strony gospodarstw naszych. I do lasku właśnie wjeżdża.
Okej, to wracam.
Właśnie wjeżdża do... Czekaj. Janina, co ty zrobiłaś?
Co?
Dlaczego wziąłeś mojego Mercedesa?
<laughs>
Co ty zrobiłaś? Pytam się ciebie, co ty zrobiłaś?
Przepraszam, Dziejuś, ale...
Czy ja ci pozwoliłem wziąć Mercedes? Co ty zrobiłaś? Dlaczego ty go wzięłaś?
Dziejuś, ja ciebie nie pytałam, bo się wiedziałam, że ty się...
Janina, dlaczego ty go wzięłaś? Zabiję cię.
Dziejuś, ale widzowie po prostu...
GTA RP za Janina. Nogi z dupy ci powyrywam, nogi z dupy ci do głowy przeszyję.
Widzowie chcieli, Dziejuś, żebym wytestowała go, czy on z policją da radę?
Janina! Ja gwarantuję. Parkuję drona, radź sobie sama, parkuję drona.
Nie, Dziejuś.
Tak cholera jasna nie będzie, tak się cholera jasna nie bawimy.
No to Dziejuś, a wiesz, że jeżeli zaparkuję drona, to ja nawet nie będę wiedziała, jak mam uciekać?
Gdybyś zapytała, to wiem, że ja bym ci go pożyczył, ale za coś ty go ukradłaś, to zapomnij, zapomnij, nogi z dupy ci powyrywam.
Tak? Dobra.
Franco, ty jedna. Ty dzwoń na policję w tym momencie, że Janina Boża ukradła mojego Mercedesa i aktualnie ucieka przed policją.
Dziejuś. <laughs>
Dzwonię na policję.
No przestań, Dziejuś, no. To się zachowa...
Halo, z tej strony Dzień Boża Główka.
Dziejuszka, nie rób tego! Dziejuszka, ty się zastanów!
Chciałbym zgłosić tu niezły szpont tak zwany. Ktoś tu nieźle naszpącił.
Dziejuszka, kto ci pomógł z automatami?
Naszpącił Paruwa, Marcin Paruwa. Żartuję, nie dzwonię, ale Janina tak się nie robi, cholera jasna.
No właśnie, tak się nie robi, Dziejuś.
O, no super, super, po zderzakach, nowy zderzak, M-pakiety. Nowy zderzak M-pakiety założony.
Jakie pakiety? Mercedesie pakiety?
M-pakiety założony. M-pakiety zderzak założony, a ty już rozpieprzony, nie? W drobny mak, nie?
Jak to driftuje pieroństwo, tym się jeździć nie da.
Bo to ma 530 koni, Janina.
Tym się jeździć nie da, Dziejuś, bez...
Grać, to chciałbym tobie grać na flecie. Wow, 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 wow.
A weź zaprezentuj, jak robi pterodaktyl. Ty wilko, nie aż tak!
No to pterodaktyl jest takie głośne. Jeszcze jakiś dźwięk wydać?
Dobra, to <laughs> nie, ty już zamknij mordę po prostu.
Śmiało. Nie, śmiało. Coś